Zawsze wam powtarzam, że my jesteśmy niedoceniani, że my mamy o wiele lepiej niż koledzy z peceta, że my po prostu jesteśmy lepsi. A dlaczego? Ano zaraz wam powiem. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i to, co tutaj widzicie, to nie pecet, to konsola. Śmiałem <laughs> się ostatnio z peceta, że dostają coś takiego, ale słuchajcie, ale tutaj jest duże ale bym powiedział, my jesteśmy lepsi. Dlaczego? Ano dlatego, że ten oto niszczyciel czołgów z rakietami, u nas one będą kurnia latały. Nie tak jak na pececie, że mają tylko camo 3D i tyle i mogą się obejść smakiem. Mało tego, ten obok czołg oni mają na 8 tierze. My mamy bardzo podobny, czyli T54E2, tylko że mamy z magazynkiem, a mało tego, teraz będziemy mieli ten praktycznie sam czołg, oczywiście z innymi parametrami, ale na 9 tierze. Czy Wargaming konsolowy nie jest fenomenalny? Zajebiście fenomenalny. Tak więc przejdźmy do wiadomości. Wczoraj odbył się oczywiście stream Wargamingu, który sobie oglądałem i tak łapałem się czasami za głowę, ale słuchajcie, no w sumie po co się łapać za głowę? <laughs> Jak widzimy coś takiego, czy jest sens się łapać za głowę? Raczej nie. Ja z innego powodu się łapałem za głowę i zaraz wam powiem, pokażę nawet jaki to powód. Słuchajcie, G.I. Joe powraca. Laska z waginą na klacie powraca, baronessa, tutaj mamy inną laskę, trochę słabsza, no ale nic. Najważniejsze jest to, że Wargaming dodaje nam dwa nowe czołgi premium, czyli ten niszczyciel czołgów i ten jako czołg ciężki. Ktoś by pomyślał, no dobra, będzie to T54E2 na 8 tierze. Nie. Oni wydumali, że już taki czołg mamy w wielu wersjach, a należałoby zrobić zupełnie coś innego. No i zrobili i udało im się i za to brawa. <laughs> Słuchajcie, jakie to czołgi? Pierwszy z nich to się nazywa G.I. Joe Stridsvagn S1 Wolverine. Kurnia, Wolverine, widzicie? Trochę wygląda plastikowy, pewnie na PC również tak wygląda, ale nasz ma rakiety i to będzie Tedek na zimnej wojnie. Tak jest, dobrze zgadliście. Tedek na zimnej wojnie, tak.
Niszczarka szwedzka <laughs> z rakietami na górze, która będzie posiadała aż 12 rakiet, tak więc bardzo dobrze. No i mamy do tego jeszcze fajne działo. Zaraz zobaczymy sobie statystyki. Kolejnym pojazdem będzie T-54 Cobra na 9. tierze i tutaj jest akurat druga wojna światowa. Tak, te dwa pojazdy wkroczą już we wtorek. Mało tego, będzie bardzo dużo ofert na pojazdy te, które już mamy w grze, czyli te maszyny z G.I. Joe. Zaraz sobie o tym porozmawiamy. Najpierw zobaczmy statystyki tego Wolverina S1. Wolverinów teraz będzie coraz, coraz więcej. I tak, jest to druga era. Jeżeli chodzi o bonusy, no to chyba to pominimy sobie. Punkty wytrzymałości 2600, ilość koni 790. Jeżeli chodzi o współczynnik konia na tonę, mamy tutaj 22, no i pół prawie, tak więc jest nieźle. I teraz tak, pierwszy tutaj mamy tryb jazdy, mamy 60 km na godzinę. Jeżeli przejdziemy w tryb oblężniczy, mamy 20 km. Jeżeli chodzi o prędkość cofania, 50 km. Jeżeli chodzi o ten tryb oblężniczy, 20 km. Jeśli chodzi o, słuchajcie, zasięg spota 530 metrów, radio 700 i tak dalej. Ten pojazd będzie posiadał działo 105 mm. I teraz mnie zastanawia, czekajcie, jaka jest penetracja. Tutaj jest penetracja, dobra. 367, 451. Jak na maszyny na drugiej erze spokojnie wystarcza. Dodatkowo mamy uszkodzenia 480. Jeśli chodzi o te parametry, czas celowania i tak dalej, i tak dalej, w trybie oblężniczym on się różni, w trybie jazdy zupełnie co innego. To chyba już wiecie, dlatego że przyjechała do mnie paczka z telefonem. Poczekajcie, zaraz wrócę do odcinka. Dobra, wróciłem. Telefon odebrany, mogę dalej <laughs> omawiać nasze wspaniałe pojazdy. Tak jak już wspominałem, jeżeli chodzi o czas skupiania, tutaj wygląda to zupełnie inaczej, jeśli chodzi o tryb ten oblężniczy i tak samo ten tryb, w którym będziemy się poruszać. Tutaj są bardzo różne parametry. Na przykład w tym trybie jazdy będziemy mieli czas skupiania 2,7, a w trybie oblężniczym 1,2 sekundy. Również jeżeli chodzi o celność, też ona się różni, ale to znamy, słuchajcie, to znamy z drugiej wojny światowej na tych pojazdach szwedzkich. Dodatkowo, słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o przeładunek, również w trybie jazdy jest inny, w trybie oblężniczym jest inny. W trybie oblężniczym mamy 6,9 sekundy, w trybie jazdy mamy prawie 8, 7,9. Jeżeli chodzi o pociski, tutaj mamy APCR-y i prędkość bardzo fajna, 1500 01. Pierwszy typ pocisków, drugi to są pociski te z większą penetracją, mamy 1500 08 albo 1508, jak już wolicie. Jeżeli chodzi o hajki, raczej z hajków nie będziemy strzelać. Dodatkowo, słuchajcie, mamy rakiety. Tak, pecetowcy mogą nam pozazdraszczać, bo oni mają tylko taki smaczek, o, rakiety im dodali, a my możemy sobie z tych rakiet korzystać. Penetracja 450, jak na drugą erę, spokojnie. Uszkodzenia 300, tak jest, 300 uszkodzeń mamy z jednej rakiety. Czas skupiania fantastyczny, sekunda, celność 0,35 i teraz tak, przeładunek mamy 58 sekund. Oczywiście tutaj zejdziemy, o wiele, wiele niżej będzie, tak? Tak więc myślę, że te 10 sekund może uda nam się urwać i mamy dostępnych 6 rakiet. Mamy tak, dwa razy po 6 rakiet, słuchajcie, tak mi się wydaje przynajmniej. Jeżeli chodzi o przeładunek pomiędzy tymi rakietami, 3 sekundy, tak więc bardzo fajnie. I pojazd niby posiada 2373 uszkodzeń na minutę. Prędkość rakiety to jest 330 metrów na sekundę. Nieźle, nieźle, ale ja sobie porównam, poczekajcie, ja sobie porównam z HIS-em. Czy tutaj podali prędkość? Tutaj mamy penetrację na HIS-ie, jeżeli chodzi o rakiety, bo musimy sobie zmienić. Tutaj zmieniamy na rakiety i tutaj mamy, słuchajcie, 4 rakiety, tak, w magazynku i tu, jeżeli chodzi o penetrację, mamy 480, ale czy jest podana prędkość tych pocisków? Gdzieś oni tutaj podali, czy nie bardzo? Uszkodzenia są dużo, dużo większe, bo mamy 1100 na strzał. Tak więc jest nieźle, naprawdę, doskonale wiecie. Aha, jest tutaj Ammo Max Speed, czyli rakieta, tak? 296, tak więc zobaczcie, na HIS-ie ta prędkość tych rakiet jest mniejsza niż na właśnie tym. Nie wiem, czy to szwedzki niszczyciel, czy nie. Powiedzmy, że G.I. Joe. Lecąc dalej, zaraz zobaczymy sobie cenę za ten pojazd i ile ten pojazd będzie kosztował, ale najpierw jeszcze zobaczmy Kobrę T54. Tak, jest to czołg amerykański dziewiątego tieru. Tak, na PC mają ósemkę, my mamy dziewiąty tier, proszę bardzo. <laughs> Haha, jesteśmy lepsi. Chociaż patrząc na jego wygląd, słuchajcie, wygląda to tragicznie. Wygląda to tragicznie. Plastikowy czołg, Plastic Fantastic, tak jak w tytule. Również ten pojazd, no ten już może troszeczkę lepiej, na tej zimnej wojnie on się zdecydowanie lepiej wpasuje, ale ten pojazd <laughs> na drugiej wojnie, no doskonale wiecie, jak te pojazdy, które właśnie mamy, to Camo 3D, jak one wyglądają. Tam jest chyba T44 czy coś takiego i jeszcze niszczarka, tak? Tak więc no tak to śmiesznie to trochę wygląda, aż bym powiedział nawet tragicznie. I słuchajcie, patrząc na statystyki i na innowację w tym pojeździe, wygląda ta maszyna bardzo ciekawie. Jest to czołg ciężki, tak, jest to czołg ciężki T54. Słuchajcie, losowanie oczywiście do dziesiątek.
Na co tutaj należy zwrócić uwagę? Punkty wytrzymałości 1800, silnik i zobaczcie na to, tutaj mamy dwa parametry. A dlaczego tak jest? Ano zaraz Wam powiem. Pierwszy tutaj standard jest to 800 koni, drugi turbo. A co to za turbo? Ano takie turbo jak mamy na polskim CS-ie 63. Tak, będziemy mogli sobie włączyć tryb turbiny, gdzie pojazd będzie jechał z 45 do 60 km na godzinę. Czołg ciężki, przypominam. Tak więc tutaj jest bardzo duży plus, jeżeli chodzi o tą maszynę, bo jeżeli czasami potrzebujemy gdzieś szybko zająć flankę, czy szybko zająć jakąś miejscówkę, tutaj będziemy mogli to zrobić. Owszem, te parametry wszystkie nam się zmienią, jeżeli chodzi o działo, tak jak na CS-ie, ale mobilność na czołg ciężki 60 km na godzinę, doskonale wiecie jak to jest, grając na przykład taką maszyną, gdzie mamy naprawdę bardzo dobrą mobilność. Tak więc słuchajcie, mamy dwa tryby, standardowy i turbo. W pierwszym będziemy mieli 800 koni, w drugim 1200. Jeśli chodzi o ilość koni na tonę, 16 z małym ogonkiem, tak? I prędkości. Pierwsza z nich na standardowym trybie 45 km na godzinę, to tak jak na T54E2. I w drugim trybie, czyli tym turbo, będziemy mieli 60 km na godzinę. Prędkość cofania 17 i w drugim trybie 21. Obroty, tutaj jeśli chodzi o kadłub, mamy 35 stopni na sekundę, wieża 34 stopni na sekundę, opuszczanie działa 10 stopni, tak więc bardzo fajnie, podnoszenie 20. I teraz penetracja. Tu, no kurczę, słuchajcie, nie jest za ciekawie, ale z innymi pojazdami porównując nie jest też aż tak mocno źle. Na przykład, patrząc, że to jest czołg ciężki i weźmy sobie na przykład takie M103 albo taką fangulę, czy tam Face'a, tak, One'a, no to tam jest penetracja aż 300 chyba 40, tak, na pociskach premium. Tutaj mamy na podstawie 240, 275, tak więc no na czołg ciężki 275 nie za tęgo, ale patrząc na przykład na inne pojazdy typu ten, mamy 238, 280, jest delikatnie lepiej. Patrząc na pojazd drzewkowy, on można powiedzieć, że gra tak jak czołg ciężki. A dlaczego? Ano dlatego, że <laughs> prędkość maksymalna tego czołgu to jest tylko 43,5 km na godzinę. Słabo, bardzo słabo, a zobaczcie na penetrację. 210, 255. I to jest dramat tego czołgu, że przez tyle lat praktycznie nic z nim nie zrobiono. Im wszystkim się wydaje, I tak samo chyba jest na PC, że ten pojazd jest dobry, a tak naprawdę jest tragiczny, jest słaby. Owszem, tutaj jedyne co alfa robi wrażenie, bo jest to 390, jest to magazynek z czteroma pociskami, tak więc jeżeli nam się uda wkleić te wszystkie cztery pestki, no to już jest naprawdę nieźle, 1600 prawie jesteśmy w stanie zadać przeciwnikowi. Wracając do naszego rodzynka, patrząc na penetrację 240, 275, uszkodzenia tutaj mamy tylko 360, tak jak na T54E2, ale T54E2, czyli ta ósemka premium, posiada magazynek 3-pociskowy, a tutaj mamy 4-pociskowy. Jesteśmy w stanie zadać 1440 uszkodzeń na cały magazynek. Robi wrażenie. W trybie tym standardowym czas skupiania 2,7, w trybie turbo 4 sekundy. Jeśli chodzi o celność, ciekawa sprawa, tutaj akurat nie wyróżnili tych dwóch trybów, mamy taką samą 0,37. Jeśli chodzi o przeładunek magazynku, zobaczcie, 31 sekund. Nawet jak zejdziemy do 25, uda nam się zejść, to naprawdę mamy potężną maszynę grając na topce, tak? Grając na topce. Tutaj, no wiadomo, czołgiem ciężkim tym nie będziemy mogli zbytnio pojechać frontalnie i strzelać się z jakimś tam 75 czy z jakimiś takimi twardymi maszynami, typy, nie typy. Będziemy musieli zdecydowanie flankować, ale do tego mamy właśnie ten tryb turbo, tak więc no bardzo ciekaw jestem tej maszyny, chociaż patrząc na wygląd tego pojazdu, jest to jedna wielka tragedia. No ale cóż, pomińmy ten temat, pająk zdecydowanie <laughs> gorzej wygląda, ale bardzo fajnie się nim gra. Jeżeli chodzi o uszkodzenia na minutę, to jest, słuchajcie, na to kompletnie nie ma na co zwracać uwagi, bo przez minutę możemy, albo nawet i dwie, nic nie zrobić, to doskonale o tym wiecie. Najważniejsze co akurat tutaj patrząc na pociski, na prędkość pocisków, zobaczcie, na APK-ach mamy 1120, tak więc bardzo fajnie, a na pociskach APCR, czyli te pociski drugie z większą penetracją, 1380, tak więc też bardzo fajnie. Zasięg spota 400 metrów, radio 745. I teraz patrzmy na ceny. No zaraz o tych laskach to sobie porozmawiamy. Czekajcie, tutaj mamy ceny. I tak, podstawowa wersja za niszczarkę, czyli pojazd na zimnej wojnie, 11 630 golda. Przecenili, była 12 930. Patrząc na pojazd z drugiej wojny, czyli na Kobrę T54, podstawowa wersja 16 tysięcy golda z małym ogonkiem, 16 100 dokładnie. Tak więc no ceny Dość wysokie, ale za pająka też chyba teraz 15 tysięcy musimy zapłacić. I teraz słuchajcie, patrząc ogólnie na te pojazdy, dawno już olałem ten temat, jakie maszyny wprowadzają, jak one wyglądają, jak kurde gramy pająkiem z działem, no to o czym my tutaj możemy rozmawiać? Czy możemy tutaj się doszukiwać jakichś historycznych aspektów i tak dalej? Nie, po prostu jest to gra, tym bardziej, że posiada ona bardzo dużo błędów. Ja po prostu już dawno przestałem się tym czymś przejmować. Podejrzewam, że gdybym miał jakąś inną grę i spodobała mi się by na tyle, że taką widownię, czyli no widzów moich, których mam, przyciągnąłbym na ten nowy tytuł i w tyle lat by mi się akurat udawało grać, co w ten tytuł, pewnie bym zmienił to, no bo <laughs> tak naprawdę czego my tutaj możemy od nich oczekiwać? Niewiele, tak? Cieszymy się to, co dodadzą, nowa mapa, stara mapa, tyle, nic nowego się raczej tutaj nie możemy spodziewać. Ale słuchajcie, ja akurat ten tytuł lubię, lubię akurat grać w ten tytuł i dawno machnąłem ręką to, co oni wprowadzają, patrząc na te na przykład te frikowate czołgi, jak ja to nazywam. Dlatego, że nie ma sensu, dlatego, że po prostu no musiało, nie wiem, musiałbym zupełnie w coś innego grać, w inny tytuł czołgowy, żeby tych pojazdów nie widzieć, ale godzę się na chwilę obecną z tym, że coś takiego wprowadzają i tyle. Nic nie mogę innego tutaj zrobić. Czy to jakieś moje protesty, czy moje jakieś kurcze wytrząsanie się, nic z tego po prostu nie zmieni. Oni mają taką politykę i co byśmy sobie nie gadali, ile byśmy nie przeklinali, to się nie zmieni. Po prostu albo gramy w to, w co gramy, albo po prostu zmieniamy tytuł i idziemy zupełnie inną ścieżką. Najbardziej co mnie śmieszy, to to, że oni czasami z graczy robią durni, totalnych durni. Nie wiem, czy oni są po prostu tacy niemyślący, czy wydaje im się, że są jeszcze głupsi ludzie. No bo mi się wydaje, że są trochę mądrzejsi. Dlaczego tak mówię? Zobaczcie. Patrząc na ich politykę zarabiania pieniędzy, jeżeli sprzedają dowódcę 2D za kurde prawie 2000 golda, no to coś tutaj jest nie halo. Ja wszystko obczajam, że chcą zarobić i tak dalej. Owszem, niech sobie zarabiają na czołgach, ale na dowódcach jeszcze kurde więcej kasy i to na 2D, a nie na 3D. No to hello. Wcześniej mieliśmy chyba dowódców tam za 3000, 3300, tego dowódcę 3D to była maksymalna cena. Teraz za 2D wołają 2200, a za dowódcę, kurczę, 3D, gdzieś tutaj była, gdzie ona była, cholera jasna. Jeden dowódca już teraz chyba kosztuje, kurde, 4000?
O, tutaj mam, tak, zobaczcie. Teraz wołają sobie nie już 3300, a 4000. 4000 za dowódcę 3D. No to Wargaming to jest totalny skok na kasę. Dlaczego? Wczoraj tak słuchałem tego streamu i zastanawiałem się, dlaczego oni wycofują te wszystkie czołgi premium. I coś mi tutaj zaświtało. A wiecie dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli macie golda, no to nie będzie tak, że na przykład idziecie sobie do sklepu, bo oni z tego, co usłyszałem wczoraj na tym streamie, to chcą zrobić tak, żeby tam było około 100 maszyn, nie więcej, tak? Że będą wycofywać te czołgi premium i żeby nie było czegoś takiego, że idziecie sobie do sklepu, kupujecie sobie na przykład pojazd jaki chcecie i no jesteście zadowoleni, tak? Ale Wargaming zawsze może coś zrobić takiego, że wycofają czołgi ze sklepu premium i później będą wrzucać je w takich bundlach, tak, na przykład musicie kupić czołg premium i do tego musicie na przykład kupić konto premium, ewentualnie dowódcę 3D, ewentualnie jakiś tam inny śmietnik, tak? I wiadomo, tak by zarobili na przykład 5000 czy tam 10 tysięcy, a tak zarobią na przykład 15 albo i więcej. Chcesz mieć czołg premium? No to musisz to kupić, tamto. Taka sprzedaż łączona. I tutaj, kurde, to akurat mi się nie podoba, tak? Więc będzie tak, że gracze po prostu będą na złość coraz mniej wydawać kasy. Takie jest moje odczucie. No zobaczymy. To są moje tylko takie przemyślenia. Zobaczymy. Ja tak naprawdę <laughs> kompletnie, pewnie wielu z Was nie potrzebujecie żadnych czołgów premium, tylko każdy z nas jest ciekawy. Kurczę, czy ten czołg nowy jest dobry, co on potrafi i tak dalej, i tak dalej. I chcecie po prostu, żeby te maszyny, które graliśmy przez ileś tam na przykład tygodni, żeby już nie męczyć się nim, czy tam coś nowego, po prostu chcecie nowych odczuć, ale ja zdecydowanie oczekiwałbym, żeby weszła nowa mapa, żeby na przykład weszło nowe drzewko pojazdów, za które nie muszę płacić goldem, wydawać swojej kasy, tylko po prostu, żeby coś się zupełnie innego działo, a nie żebym ja tych odczuć szukał, kurde, w czołgu premium, bo chciałbym sprawdzić, czy on jest dobry i tak dalej, i tak dalej. Pewnie od wtorku te pojazdy pojawią się u mnie w garażu i oczywiście na żywo potestujemy te maszyny. Słuchajcie, G.I. Joe powraca, a co za tym idzie, Wargaming oczywiście tutaj wyczuł pismo <laughs> nosem i kasa do zarobienia jest. Tak więc będziecie mogli nabyć te maszyny, które już mamy obecnie w grze. A na przykład są to G.I. Joe'y, Mobaty, G.I. Joe Kobry, Katy, tutaj mamy Arktika Hisa. Tak, ten pojazd również będziecie mogli nabyć i jeżeli ktoś lubi rakiety, jeżeli ktoś lubi akurat zimną wojnę, polecam, bo to jest naprawdę świetna maszyna. Zdecydowanie na przykład tego Lighta nie polecam, G.I. Joe Mauler, tego raczej nie polecam, ale na przykład te trzy pojazdy bardzo zacne, Mobata mogliśmy kiedyś wygrać. Tak więc tutaj te maszyny powrócą do sklepu, tam widziałem te bundle, no nawet 76 tysięcy golda chcą za wszystkie chyba te maszyny. Tak więc jeżeli ktoś z Was czekał na te czołgi, one powrócą. Już od wtorku będziecie mogli nabyć dowódców, kurczę, czołgi G.I. Joe. Tak więc przygotujcie się na wydawanie kasy. Mało tego, tutaj jeszcze porównując z innymi czołgami ciężkimi tego T54 magazynka nowego, zobaczcie, na przykład tutaj mamy Emila, penetracja 252, 300, jest to czołg ciężki, owszem, większe uszkodzenia, ale prędkość, no mamy 56 km na godzinę. Oczywiście, no tamten pojazd ma mniejszą penet. Kolejnym pojazdem, czołgiem ciężkim, magazynkiem dwustrzałowym mamy również VZ 51, penetracja 252, 294. Ogólnie przyglądając się penetracji właśnie temu pojazdowi, no to nie jest za tęgo, ale zdecydowanie tutaj patrząc właśnie na jego możliwości, gdzie możemy używać tego trybu turbo, daje nam to zupełnie inne możliwości. Jeszcze tutaj dodam ten pojazd, który teraz tutaj widzicie, czyli Super Chaffee, będzie do zdobycia. Nie wiem, jakie na razie są wymagania, żeby ten pojazd zdobyć, ale podali akurat, że ten pojazd będziemy mogli zdobyć. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o dwóch nowych maszynach G.I. Joe i oczywiście o Baronessie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.